Cześć, nazywam się Jola Żyrek, witam Was na moim roślinnym kanale. Dzisiejszy odcinek chciałam poświęcić starcowi Rowleya, czyli tak zwanemu sznurowi pereł. Bardzo pięknej roślinie, która w większości naszych domów jest. Każdy z nas próbuje swoich sił w uprawie tej rośliny, przy czym no nie każdemu wychodzi i przyznam szczerze, że ja też na początku miałam bardzo duże trudności i problemy, ponieważ no, moje starcze, starce kończyły różnie. Część z nich umierała, część z nich była zasuszona, nigdy nie mogłam znaleźć tego złotego środka. Jak zrobić, żeby właśnie tak fajnie rosły jak teraz i żebym mogła je rozmnażać jeszcze bardziej. Do pewnego momentu, kiedy właśnie to odkryłam i chciałam się z Wami podzielić. Na początek może kilka informacji na temat samego starca, tego co lubi, czego nie lubi, jakie lubi stanowisko. Jeśli chodzi o stanowisko, w którym ten starzec lubi, yy, lubi przebywać, lubi być, lubi rosnąć, yy, to bardzo jasne pomieszczenie. Starzec lubi ciepełko, lubi się wygrzewać w słoneczku, yy, lubi, żeby te promienie słoneczka go dotykały. Przy czym nie lubi stać bezpośrednio przed oknem, gdzie przez cały dzień to słońce będzie go palić yy, i wysysać całą wodę z jego kuleczek. Bo jak widzicie, liście starca są to takie kuleczki. Pokażę Wam właśnie tutaj bliżej, mam nadzieję, że mi się uda, bo każda kuleczka ma taki bardzo cieniutki paseczek. Nie wiem, czy będzie to w ogóle widać na filmiku, ale na pewno wiecie w swoich starcach, że jak przyjrzycie się tym kuleczkom, to zobaczycie, że jest taki cieniuteńki paseczek, on jest jakby przejrzysty. Właśnie dzięki tym paseczkom starzec dopuszcza światło do środka tych kuleczek, do środka swoich listków i może zachodzić proces fotosyntezy. Więc jakby już to pierwsza ciekawostka o starcu. Kolejną rzeczą, której starzec bardzo nie lubi, to przelewanie, więc bardzo oszczędnie z wodą. Nie podlewamy. Podlewamy starca dopóki, dopiero wtedy, kiedy jego podłoże całkowicie przeschnie. Wkładamy palucha na dobry centymetr do doniczki, sprawdzamy, jak to wygląda. Jeśli czujemy, że jest sucho, podlewamy. Bo lepiej go zasuszyć delikatnie, niż przelać. Z przelania ciężej jest go odratować. Jeśli chodzi o te dwie fazy w, star- w, w, w hodowli starca, jeśli chodzi o przelanie, jeśli przelejemy starca, on będzie długo w tym mokrym podłożu, zaczną gnić korzenie, zaraz po tym zaczną gnić kulki, zacznie się robić pleśń, zacznie marnieć w oczach, no może być ciężko, żeby go uratować. Jeśli chodzi o przesuszenie, e, objawia się to takimi kulkami, jakby były stare, takie pomarszczone się robią, e, więc wtedy wiemy, że go podlać i łatwiej jest go odratować z fazy przesuszenia niż z fazy przelania. Jeśli na przykład chcemy rozmnożyć naszego starca, albo właśnie go przelejemy i chcemy go ratować, pokażę Wam właśnie teraz, jak to zrobić. Potrzebna nam będzie doniczka z torfem. Z torfem z ziemią do kaktusów, z torfem z piaskiem. Ja tu mam torf z ziemią do kaktusów, przygotowana doniczka wcześniej. Jak już no przelejemy na przykład tego naszego starca i chcemy go ratować, to odcinamy te wszystkie łodygi, które się jeszcze nadają do użytku.
Ja tutaj przygotowałam sobie co prawda takie mniejsze dwa, ale są takie dwie mniejsze łodygi. I w sposób wkładamy do ziemi taki, że po prostu kładziemy tą naszą łodygę na ziemi. Najlepiej robić sobie to tak naokoło, bo jeśli mamy więcej tych łodyg, zrobimy sobie takie kółeczko dookoła i wypełnimy całą doniczkę. Więc jak nasz starzec będzie rosnął, będą nowe pędy, to fajnie będzie się robić taka kopułka, jak jest na przykład tutaj albo tutaj w tej doniczce i nie będą tylko takie kilka zwisających pędów, takich, które tak bardzo słabo wyglądają. Więc robimy to w ten sposób, że układamy sobie tak dookoła, drugiego sobie weźmiemy zaraz obok, również sobie go położymy dookoła, żeby sobie je zakładać w, tak na okrągło. I gdybyśmy mieli więcej takich, takich właśnie sadzonek, to będziemy to robić w taki sam sposób naokoło doniczki. Jeśli chodzi o te sadzonki, delikatnie tutaj łodyżkę możemy sobie przysypać tym naszym torfem i zwilżyć. Delikatnie spryskać spryskiwaczem. Nie przygotowałam sobie spryskiwacza dzisiaj, ale zaraz to zrobię po nakręceniu filmiku. Spryskać spryskiwaczem i myślę, że do dwóch tygodni powinny się pojawić malutkie korzonki i zaraz pod listkami, no i starzec powinien sobie zacząć rosnąć. Bardzo ważne również, nie przelewamy. Podlewamy kolejny raz, nawet przy ukorzenieniu, jeśli dobrze ziemia przeschnie. Jeśli chodzi o drugą opcję i możliwość rozmnażania starca, jak właśnie możecie zauważyć tutaj, i tu Wam to pokażę, bo to będzie bardzo, bardzo fajnie widać, on czasem puszcza sobie takie korzonki. O, są korzonki. Więc jeśli yy, chcemy go rozmnożyć, bo już ma przepiękne, długie pędy i chcemy mieć więcej, więc chcemy się z kimś podzielić, no to w taki sposób bardzo łatwo odcinamy sobie tutaj taki pęd, zaraz przed korzonkami wkładamy korzonki do ziemi i jest rośnie, więc po prostu nic prostszego. A jeśli chodzi o tą drugą fazę, gdzie go przelejemy i widzimy, że już naprawdę marnieje i chcemy go ratować i mamy taką możliwość, również to robimy w taki sposób. Można sobie nawet, żeby było łatwiej, to zrobić na dwie doniczki. Do jednej doniczki dać takie pędy bez korzonków, do drugiej dać te z korzonkami, będzie nam też łatwiej yy, pilnować i sprawdzać, jak to będzie wyglądać. Wydaje mi się, że to w sumie tyle najważniejsze rzeczy, jeśli chodzi o starca. Nie przelewać! Dajcie znać w komentarzach, czy macie starca, czy próbowaliście już kilka razy, czy macie jakiś złoty środek w ogóle, jak zrobić, żeby rosnął. Bądź polegliście kilka razy i nie chcecie już próbować, ale może tym filmem Was natchnę i spróbujecie jeszcze raz. Gdybyście chcieli spróbować jeszcze raz, albo gdybyście marzyli właśnie o starcu, żeby mieć swojego własnego, taką piękną sadzonkę, to te sadzonki, właśnie te trzy, trafiają zaraz na cyprysikowy targ, na licytację dla Cyprianka. Stwierdziłam, że będzie miło i fajnie, jak tak będzie. Wy będziecie mogli sobie nabyć, mam nadzieję, takiego starca, że będzie Was tam dużo, a Cyprianek będzie miał coś od nas w prezencie. No, więc chyba tyle. Oczywiście wrzucę Wam link do aukcji i do grupy pod filmikiem, żeby sobie był, żebyście mogli kliknąć, żeby nie trzeba było szukać. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, do polecenia znajomym, żeby nas było dużo, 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 dużo. I żebym mogła kręcić takie fajne filmy dla Was. Więc życzę Wam dobrego tygodnia i trzymajcie się. Cześć!